W gminnych obchodach 224. rocznicy uchwalenia Konstytucji 3 maja oraz Dnia Strażaka na płycie rynku zebrali się mieszkańcy Trzebini i okolic. Przedstawiciele ochotniczych straży pożarnych, druhowie Trzebińskiego Hufca ZHP, reprezentacje trzebińskich placówek oświatowych oraz przedszkoli, koło pszczelarzy z Trzebini, przedstawiciele miejscowych organizacji pozarządowych, przedstawiciele samorządu Trzebini. Uroczystość rozpoczął występ Miejskiej Orkiestry Dętej pod dyrekcją Krzysztofa Paluchowskiego. Po czym odbył się apel z okazji Dnia Strażaka, który prowadził Jacek Woch, komendant Miejsko-Gminnej Straży Pożarnej w Trzebini.
Czołem strażacy!
W czasie hymnu państwowego wciągnięto flagę państwową na maszt. Komendant powiatowy Państwowej Straży Pożarnej w Chrzanowie, brygadier Marek Bębenek oraz burmistrz miasta Trzebini Adam Adamczyk wręczyli medale i odznaki wyróżniającym się druhom z trzebińskich jednostek OSP. Druh Wojciech Dymek, złoty medal za zasługi dla pożarnictwa, Jacek Dębiec i Krzysztof Pilaszek, srebrny medal za zasługi dla pożarnictwa, Krzysztof Lorenz, brązowy medal za zasługi dla pożarnictwa. Odznakę Wzorowy Strażak wręczono druhom Anna Duda, Karolina Kulczycka, Michał Wilma, Stanisław Czarny.
Druhowie strażacy, to dzisiaj wasze święto, ale też maj to okres świętowania generalnie strażaków i tych ochotników, i tych, którzy pełnią te funkcje zawodowo. Dlatego mając dzisiaj tę szczególną okazję podziękować wam, druhowie naszych ochotniczych straży w Trzebini, w imieniu mieszkańców miasta i gminy i tych najmłodszych, których widzimy tu tak kolorowo ubranych, i młodzieży, i tej starszej młodzieży również, chcę pogratulować tego faktu, że możecie dzisiaj takiej radości świętować, ale życzyć też, aby ta wasza charyzma, ochota do spełniania tej funkcji przecież społecznej, przecież spontanicznie przez was nigdy nie ustała i była taką waszą domeną jeszcze przez długie lata i aby szyld Ochotnicze Straże Pożarne był zawsze aktualny i nigdy nie tracił na swoich wartościach i znaczeniu.
Panie Burmistrzu, Szanowni Państwo, przede wszystkim proszę przyjąć moje słowa uznania i podziękowania za ceremoniał, wieloletni ceremoniał obchodów tego wielkiego święta państwowego z włączeniem trzebińskich strażaków. W preambule Konstytucji 3 maja napisano, że uchwalono ją, aby uzyskać wdzięczność współczesnego i przyszłych pokoleń. I my, strażacy ziemi chrzanowskiej, będący tu już w służbie od 145 lat, jesteśmy wdzięczni pokoleniom, które były przed nami. Kultywujemy nasze ceremoniały. Jesteśmy pokoleniem, które wykonuje swoją trudną, żmudną pracę ratowniczą. I też chcemy, aby przyszłe po nas pokolenia również miały ten szczęśliwy okres, miały narzędzia do ratowania życia, zdrowia i mienia ludzkiego.
W dalszej części obchodów zebrani na rynku obejrzeli okolicznościowy program artystyczny pod tytułem Śladami Jana Pawła II, przygotowany przez nauczycieli i przedszkolaków z przedszkola samorządowego nr 6 w Trzebini Gaju.
Następnie uczestnicy uroczystości przemaszerowali przez rynek i ulicą Piłsudskiego udali się na uroczystą mszę świętą odprawioną w intencji Ojczyzny oraz Straży Pożarnej w kościele pod wezwaniem świętych apostołów Piotra i Pawła w Trzebini. Z udziałem chóru Milenium.
Panie Burmistrzu, Panie i Panowie Rada, Panie Komendancie Straży, Panie i Panowie, bracia i siostry w wierze. Oto już 224 raz we wspólnocie naszego narodu zatrzymujemy się nad dniem, w którym uchwalono pierwszą w dziejach nowożytnej Europy konstytucję, konstytucję mądrą, potrzebną, ale